Cześć, witajcie na moim kanale w nowym filmie i dzisiaj przychodzę z filmikiem, o który bardzo dużo pytań dostawałam w ostatnim czasie. W sumie za każdym razem, jak wrzucam na zdję- zdjęcie na Instagrama nowych paznokci, tych klejonych, doczepianych takich, no to mam pytanie, jak to nakładam, na co nakładam, ile to, ile mi się one utrzymują i tak dalej. Więc tak postanowiłam zrobić bardzo szybki i krótki filmik na temat tych paznokci. W drugiej części tego filmiku zobaczycie właśnie taki e, tutorial krok po kroku, jak te paznokcie kleiłam. Będzie to taki krótki filmik z muzyczką w tle, a dzisiaj, a teraz na początku Wam pokażę, powiem takich kilka uwag dotyczących właśnie tych paznokci, ale zanim to chciałam zaznaczyć, że takie paznokcie kleicie na własną odpowiedzialność, tak jak ja kleję na własną odpowiedzialność, ponieważ ja paznokcie takie właśnie, to nie są takie tipsy jak kiedyś były, bo kiedyś były tipsy takie bardziej, też takie kleiłam kiedyś, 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 oczywiście je obrabiałam. Natomiast to są bardzo fajne jakościowo takie gotowe paznokcie na jakieś wyjście, śmiało możecie sobie przykleić. Ja te paznokcie kleję, słuchajcie, na kropelkę. Mąż mi właśnie przed chwileczką też dał znać, że jest jeszcze inny rodzaj kropelki do takich tworzyw elastycznych, do tworzyw elastycznych, która ma całkiem inny kolor. Nie wiem, jeszcze się nie orientowałam, wypróbuję po prostu. Następnym razem sobie kupię i spróbuję i zobaczymy. W każdym razie na, na, na tą chwilę kleję takie paznokcie najzwyklejszą kropelką. W drugiej części właśnie zobaczycie, jak, jak nakładam, jak kleję. E, także to jest to. Jeśli chodzi o mój przypadek, mówiąc w cudzysłowie, e, ja po bardzo długim czasie używania paznokci hybrydowych, żelowych, no dostałam dosyć mocnego uczulenia. Zrobiłam miesięczną, dwumiesięczną przerwę, powróciłam znowuż do hybryd i wyskakiwało znowu to samo. Więc sprzedałam wszystkie żele, wszystkie hybrydy, wszystkie zestawy, które miałam i zostałam teraz tylko i wyłącznie z lakierami takimi zwykłymi, tradycyjnymi. No i od czasu do czasu kleję sobie takie paznokcie, jak mam ochotę na trochę dłuższe i powiem Wam, że trzymają się świetnie, długo. Nie wyskakuje mi żadne uczulenie, absolutnie nic, nic. Także tak to u mnie jest, ale myślę, że zdajecie sobie sprawę z tego, że każdy przypadek jest inny, co u mnie się sprawdza, niekoniecznie musi się u kogoś innego sprawdzić. Także to musicie mieć na uwadze. A teraz kilka słów o takich, o paznokciach właśnie, które kleję. Po pierwsze, ja stacjonarnie te paznokcie kupuję w Chińczyku.
Każdy stacjonarny Chińczyk dostaniecie tego typu paznokcie. Czyściłam kamerkę, ekran, bo byłam chyba przed chwileczką zamazana cała. Także ja kupuję takie paznokcie stacjonarnie w Chińczyku i mam tak jakby różne rodzaje. Pokażę Wam trzy rodzaje. Najlepsze, które się u mnie, które się najlepiej na dobrą sprawę trzymają, jeżeli chodzi o kształt, bo tutaj też kształt paznokcia takiego ma bardzo, mm, w dużej mierze ma znaczenie w tym, jak się Wam paznokcie będą utrzymywać, bo one mają naprawdę bardzo taki naturalny i ładny kształt, który przylega do płytki paznokcia i praktycznie w ogóle nie musicie ich obrabiać, czyli tutaj upiłować, tam upiłować. To są właśnie paz- te paznokcie, które mam teraz. To są właśnie paznokcie z tej firmy Blink. O, takie. I tutaj mam właśnie, w zasadzie mam chyba trzy, trzy opakowania tych, tego modelu. Te paznokcie właśnie teraz sobie kleiłam, takie różowe. Tutaj mam też takie bardzo delikatne, nudziakowe, e, nude ze złotym, takie przeróżne. Tutaj mam te szare, które miałam na, też na moim Instagramie na pewno je pokazywałam. Miałam je na, na Sylwestra założone. E, I to by były takie stacjonarne te w Chińczyku, Blink. Później kupuję też na AliExpress paznokcie. W takim woreczku one przychodzą. I te tutaj właśnie, to są te, o które się często pytałyście, jak miałam naklejone. Dostawałam też w komentarzach i wiado- odpowiedzi w wiadomościach, co to za lakier, <laughs> co to za paznokcie. A to są po prostu takie zwykłe chińskie. To są te, które Wam pokazywałam gdzieś w jakimś vlogu, co one były takie mega, mega długie i ja je musiałam po prostu sobie opiłować. Bez problemu je opiłujecie, jak już po prostu przykleicie tego paznokcia do palca. Jak klej wyschnie dobrze, można spokojnie je piłować do takiej długości, jakiej chcecie. Tutaj zamówiłam sobie takie piękne żółte, ale chciałam je ostatnio nawet kleić, ale stwierdziliśmy, w sumie no, stwierdziłam i że one najbardziej będą nadawać się na lato. To jeszcze nie, nie to różowe, ale ten kolor będę musiała sobie domówić. Zostawię Wam linka na dole do tej aukcji z tymi paznokciami. One przychodzą właśnie w takim woreczku. Później mam taki model jak Joy Me. To są w takim kółeczku, one wszystkie miały jeszcze tekturki i te są takie czarne ze złotym, takie półtransparentne. Tutaj mam też takie jakieś różowe w piórka, też ładne, też je miałam, miałam je klejone? Nie, nie miałam ich jeszcze klejonych. Różowe w piórka, tak jak tutaj mam różowe o, w takie wzory, to tutaj coś podobnego. I mam jeszcze takie, o, takie niebieskie, takie a la pepitka. Tylko że Musicie, jak chcecie kupić sobie stacjonarnie takie paznokcie, to zaleca, zachęcałabym Was, żebyście sobie zerknęli, otworzyły po prostu opakowanie w sklepie i zobaczyły, czy pod spodem paznokieć nie jest biały, tak jak ten tutaj właśnie. Tutaj piękna była taka pepitka. Ja je nie sprawdziłam ich po prostu w sklepie i, i nie będę ich kleić, bo paznokcie, które mają po prostu taki nałożoną, drukowana po prostu ta grafika na paznokciu, a pod spodem jest paznokieć biały, no to tu automatycznie będziecie miały biały paznokieć i nieładnie to wygląda, więc tych na pewno nie będę kleić. Te są takie półtransparentne, więc ok. I te są całe różowe, tak samo jak tutaj, czyli macie po prostu jeden kolor, nie, że macie jakiś biały paznokieć i na to nadrukowany kolor, to yy, nie. Także takie, co są pod spodem białe, one po, poza tym, że są pod spodem, tu mają biały kolor i nieładnie wyglądają, no to niestety jeszcze mają tendencję do tego, że się ściera ta grafika, czyli ściera Wam się cały ten wzór yy, i tworzą się takie końce białe, co nieładnie wygląda. Te kupiłam sobie też wczoraj właśnie. No prześliczne są, takie typowo e, też letnie, chociaż ja bym je jeszcze teraz sobie nakleiła. Ale niestety one też są białe pod spodem. Nie wiem, dlaczego nie sprawdziłam tego. Niedrogie były, bo siedem złotych kosztowały, więc to nie jest jakiś, wiecie, majątek. Natomiast ja sobie te paznokcie zostawię, bo może tak nawet na chwilę bym sobie któregoś razu nakleiła na dzień, dwa, na lato, na wakacje, na jakiś wyjazd, nie wiem, bo są prześliczne. Kształt też mają bardzo ładny. No i tak, i to by było tyle, jeśli chodzi o to, jak, jak które paznokcie kupuję i ten, jakie bym polecała. Najważniejsze to pamiętajcie, że przy takim klejeniu paznokci, takich umówmy się tipsów, no to też wiadomo, że trzeba obrobić dokładnie skórki dookoła, wypolerować płytkę paznokcia, przetrzeć zmywaczem do paznokcia albo cleanerem, no żeby po prostu wszystko się Wam ładnie, ładnie trzymało. Jeśli chodzi o tą kropelkę, no to ja u mnie takie paznokcie klejone taką kropelką trzymają się dwa, trzy tygodnie bez w ogóle poprawiania. Wiadomo, że im częstsza styczność takiego paznokcia z wodą, bo wiadomo, że taki kle-, ten klej typu właśnie kropelka, przy każdym kolejnym kontakcie z wodą, on się robi taki po prostu, nie trzyma się już tak. I tak właśnie jest też z paznokciami, jak sprzątam, myję naczynia i tak dalej, wszystko robię bez rękawiczek, no to automatycznie po dwóch tygodniach czasami gdzieś czuję, że już odchodzi od końca paznokieć, no to sobie go po prostu go odklejam i naklejam z powrotem. Były też pytania, jak ja takie paznokcie ściągam. No to tutaj zawsze używam takiego, o, takiej łopatki do paznokci. I jak już mam, tak jak mówię, tak na surowo, jak macie, przykleicie sobie paznokcie na świeżo, na przykład dzisiaj jest sobota, i jakbym jutro chciała ściągać tego typu paznokcie, no to Odradzam, bo możecie sobie uszkodzić płytkę paznokcia z tego względu, że po prostu ten klej jest jeszcze na tyle mocny, na tyle mocno się trzyma, żeby po prostu sobie nie uszkodzić własnego paznokcia. Tak? Dlatego ja zazwyczaj zmieniam paznokcie po trzech tygodniach, no chyba że faktycznie już czuję, że odklejają się i tak dalej. No to takim radełkiem, taką łopatką po prostu, miałam to też pokazać, ale to powiem, bo nie będę przecież teraz na chama zdzierać tych paznokci. Podważam sobie tu po prostu od końca, delikatnie, automatycznie wchodzi tam powietrze i bez problemu taki paznokieć Wam zejdzie, tylko tak jak mówię, musicie odczekać te dwa tygodnie, tak żeby nie, nie zrobić sobie krzywdy. I absolutnie jak będziecie czuły opór, że coś Wam nie za bardzo chce zejść, nie ciągnijcie na siłę, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Bez problemu można pod, nie wiem, wodą, podważając troszeczkę właśnie tego paznokcia, trochę wody wlać i tak dalej. No i tak jak mówię, no taki klej, no to nie jest trwały, to nie jest na tej zasadzie co żel, że będzie Wam się trzymać, trzymać, trzymać aż do zdarcia. Nie. U mnie, tak jak mówię, dwa, trzy tygodnie, po czym muszę zmienić. Takie paznokcie też mogę używać kilka razy, kilkukrotnie, o ile są fajnej jakości i właśnie nie ścierają, nie ściera się kolor. Tu po prostu trzeba później kwestia wyczyszczenia tego kleju na tym tipsie, bo po odklejeniu takiego paznokcia, ja Wam tu pokażę na przykładzie o tego, o tych tutaj, po odklejeniu takiego paznokcia po prostu zostaje taki delikatny klej i później ja go po prostu sobie pilniczkiem, nie mam już tych, a mam jeszcze chyba te takie, co miałam do frezarki pilniki, ale frezarki nie mam. Wyczyścić po prostu ten klej i spokojnie można później jeszcze takiego paznokcia, tego typu paznokcie przykleić. Także to jest, nie wiem, no chyba wszystko powiedziałam, o co pytałyście się. Czym kleję, jak kleję, czym ściągam. U mnie nic się nie dzieje, tak jak mówię, są po prostu śliczne takie paznokcie, nie za długie. Też po przyklejeniu później takiego paznokcia, tak jak Wam pokażę w dalszej tej części, ja zawsze robię takim bloczkiem polerskim albo takim słabym pilnikiem końce, opiłowuję delikatnie, dlatego że takie paznokcie, o te surowe na dobrą sprawę, one są tutaj ostre bardzo. Ja tego nie lubię, więc zawsze sobie delikatnie jeszcze tutaj tak opiłowuję, żeby po prostu nie poharatać siebie, czy też Antosi, dzieci i tak dalej. No, także dobra, to by było na tyle. Jak macie jeszcze jakieś pytania a propos tych paznokci, to, no to oczywiście możecie pisać. Także to by było wszystko w temacie takich paznokci. Tu nie ma co się za bardzo rozwodzić w tym temacie, to jest po prostu jeden wielki konkret. Zaraz Wam pokażę właśnie, jak to wszystko robię. I też um, od razu chciałam zaznaczyć, żebyście, żeby te osoby, które twierdzą, że to jest, bo też już raz dostałam na, gdzieś tam w komentarzu wiadomość, mail, komentarz, że wyglądają tandetnie, e, Jak, czekajcie, że są grube, wielkie, tandetne i kiczowate. Ja absolutnie tak nie uważam, bo absolutnie tutaj mamy ładnie zachowaną tą krzywą C, delikatnie. To wszystko zależy od tego, jaki, wybierze, jaki model wybierzecie sobie tych paznokci, bo nieraz widziałam w Chińczyku, że są takie po prostu kwadracioki, takie wstrętne, ohydne. Yy, najładniej wyglądają paznokcie w tym kształcie właśnie tej baleriny, tej trumienki albo tego migdałka, bo one są naprawdę bardzo delikatne i smukłe. Też jeszcze zwróćcie uwagę, jak będziecie kupowali, kupowały tego typu paznokcie, ja Wam tu pokażę, to się głównie zdarza przy kształcie tego migdałka. Ja Wam pokażę. Tutaj mamy właśnie ten paznokieć. Bardzo ładny kształt, jeśli patrzeć na tego paznokcia o tak, no nie? Ale jak już zaklej-, nakleicie sobie tego paznokcia, to zobaczcie, jaki on ma tutaj dziwny kształt. Taki kurzy szpon. Dokładnie. Te właśnie, to jest wada tego kształtu pazura, tych tipsów. Jak kupujecie sobie ten migdałek, to one głównie po, jak sobie po prostu go położycie tak poziomo, one mają tu takie brzydkie, brzydkie wycięcie, no i nieładnie to wygląda. To wtedy wygląda tandetnie, jak kurzy szpon, bo popatrzcie. Ale jak chcecie uzyskać sobie taki kształt właśnie migdałka z innych paznokci, to słuchajcie, takie paznokcie, te tipsy śmiało naprawdę możecie ładnie upiłować, uformować do takiego efektu, jaki nosicie, z jakim się dobrze czujecie. U mnie naj, najczęściej to jest to właśnie, bo ja się najlepiej czuję w tym kształcie. Także bez problemu możecie sobie je właśnie tak samo do szerokości paznokcia dopiłować. To w dalszej części pokaz- pokazuję właśnie, bo ja też tak czasami robię, bo nie zawsze jest tak, że dany paznokieć idealnie pasuje do waszej, do, do waszego palca. To by było na tyle. Mam nadzieję, że rozwiałam jakieś tam wasze pytania, ciekawość. No, mi takie paznokcie się podobają, ja takie noszę raz na jakiś czas. I to w ogóle jest mega, mega oszczędność, bo takie paznokcie maksymalnie kosztują do jedenastu do dwunastu złotych, a żele, hybrydy to same wiecie, jaka to jest cena. Dobra, zapraszam do drugiej części tego filmiku, żebyście zobaczyły, jak krok po kroku wykonać, zrobić, nakleić te paznokcie. Piszcie w komentarzach wasze, e, wasze zdanie na temat takich paznokci, czy może wy poku-, pokusiłyście się kiedyś na klejenie tego typu pazurów. Wiem, że tak, bo też już kilka z Was do mnie pisało właśnie za każdym razem, jak wrzucam na Instagrama te paznokcie, to zaraz dostaję jakieś odpowiedzi, że też kupiłyście, też spróbowałyście. Dobra, koniec. Filmik miał być krótki, więc nie będę się rozgadywać. Trzymajcie się, cześć!